Jak często podnosicie wasze głowy, patrząc w górę i podziwiając niebo? Lubicie spoglądać na błękit nieba, na różnego rodzaju chmury płynące po nim? O czym myślicie, kiedy patrzycie na niebo? Zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak tam jest? Jak jest w niebie? Jak będzie wyglądało życie wieczne w niebie? W jaki sposób się tam dostać? Dlaczego właśnie dziś koncentrujemy się na niebie? Ponieważ siódma niedziela wielkanocna jest obchodzona jako uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Zapraszam więc Was, kochani, abyście posłuchali Ewangelii przeznaczonej właśnie na tą niedzielę. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się 11, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli co zatrutego by wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie. A Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Nie wszyscy lubimy pożegnania. Czasami w pożegnaniach jest wiele smutku i braku nadziei na kolejne spotkanie. Często zwyczajnie tęsknimy za mocno. Za bardzo potrzebujemy kogoś obok nas. Zwłaszcza jeśli jest to ktoś bliski i wyjątkowy. Może to ktoś, kogo bardzo kochamy, nagle znika z naszego życia. Może ktoś, dla kogo wiele ofiarowaliśmy, poświęciliśmy czasu, zrezygnowaliśmy z innych spraw. Nagle przestaje być w tym naszym życiu już obecny. Czasami bywa i tak, że potrzebujemy czyjegoś wsparcia, ponieważ boimy się, że sami sobie nie poradzimy z wyzwaniami i problemami codziennego dnia, że nie poradzimy sobie z własnymi niedoskonałościami. Kto wie, może i podobnie czuli się apostołowie z dzisiejszej Ewangelii, która opowiada o wniebowstąpieniu Jezusa.
To ostatnie Jego chwile na ziemi. To ostatnie Jego chwile z apostołami. To pożegnanie. Słyszeliśmy, jak Jezus wypowiada swoje ostatnie słowa do przyjaciół, do współpracowników, do apostołów, którzy przez ostatnie 3 lata tak wiele czasu spędzili z Nim. Tak wiele mają wspólnych wspomnień, tyle wspólnych przygód, ale też bardzo wiele trudnych doświadczeń, w tych, których nie rozumieli tego, co Jezus robił, ale te doświadczenia przeszli z Bożą pomocą. Zobaczcie, co ciekawe, Jezus nie żegna się w taki sposób, jak do tego przywykliśmy. Jezus żegna się nieco inaczej. Można nawet powiedzieć, że to pożegnanie nie jest zwykłe. Nie słyszymy westchnień, nie ma tradycyjnego do zobaczenia, żegnajcie, czy też zostaną nam miłe wspomnienia. To jakieś niezwykłe pożegnanie. Jezus mówi przede wszystkim o spojrzeniu w przyszłość i zostawia apostołom zadanie do wykonania. Jak słyszeliśmy w Ewangelii, przyszłość przyniesie zbawienie tym, którzy uwierzą. To świetna przyszłość. Jezus obiecuje również chrzest Duchem Świętym. Dzięki niemu uczniowie otrzymają moc. Dzięki Duchowi Świętemu uczniowie doświadczą niezwykłych znaków i cudów, takich jak mówienie obcymi językami, wypędzanie demonów, uzdrawianie chorych czy wybawianie od groźnych niebezpieczeństw. Ale to nie wszystko. Jezus zostawia swoich uczniów z ważnym i odpowiedzialnym zadaniem. Jest nim głoszenie dobrej nowiny wszelkiemu stworzeniu. Dobrą nowiną dla każdego z nas jest fakt, że Bóg kocha każdą i każdego z nas i chce naszego zbawienia. Opowiadanie o miłości i trosce Boga do tej pory było zadaniem Jezusa. Teraz staje się zadaniem Jego naśladowców. Także i naszym zadaniem, bo przecież my też mamy naśladować Jezusa. Jeśli myślicie, że głoszenie Ewangelii to tylko zadanie dla papieża, biskupów i księży, to nic bardziej mylnego. Ponieważ kiedy nie wstydzę się przyznać, że idę w niedzielę na mszę świętą, wtedy głoszę Ewangelię.
Kiedy na mszy świętej przyjmuję Pana Jezusa w Komunii Świętej, wtedy też głoszę Ewangelię. Kiedy przestrzegam przykazań, wtedy głoszę Ewangelię. Kiedy mijam kościół lub kapliczkę i przeżegnam się, wtedy głoszę Ewangelię. Kiedy na swojej szyi noszę krzyżyk lub medalik, wtedy też głoszę Ewangelię. Kiedy przeżegnam się i pomodlę przed posiłkiem i po nim, wtedy także głoszę Ewangelię. Kiedy odpłacam dobrem za zło, wtedy też głoszę Ewangelię. Kiedy przebaczam, wtedy też głoszę Ewangelię. Kiedy mówię siostrze zakonnej lub spotkanemu księdzu szczęść Boże lub niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, wtedy też głoszę Ewangelię. Bądź uczniem Jezusa. Głoś Ewangelię swoim życiem. Codziennie.
Witajcie! W rozważaniu Ewangelii na uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego ksiądz Mateusz wymienił kilka sposobów na głoszenie Ewangelii. I my, aby lepiej je zrozumieć i zapamiętać, przedstawimy je w formie planszy, do której szablony znajdziecie pod linkiem w opisie tego filmu. Potrzebujemy następujące materiały: szablony planszy, nożyczki, klej oraz kredki. Z wydrukowanych szablonów wycinamy strzałki z hasłami oraz grafiki. Dopasowujemy strzałki z grafikami tak, aby zdania zawarte w strzałkach wskazywały na ilustrujące je obrazki. Poukładane elementy przyklejamy i kolorujemy kredkami. Jak widzicie, głoszenie Ewangelii nie jest tylko opowiadaniem w słowach o Jezusie, ale także, a może nawet przede wszystkim, jest dawaniem świadectwa w życiu codziennym poprzez swoją postawę. Życzę Wam, abyście jak prawdziwi uczniowie Jezusa nigdy nie wstydzili się głosić Ewangelii.
Myśląc o niebie, nie możemy zapomnieć, że zanim tam pójdziemy, Jezus dał każdemu z nas zadanie, a jest nim głoszenie Ewangelii całemu światu. Myślę, że dzięki warsztatom z panią Pauliną będziecie dokładnie pamiętać, że głosić Ewangelię może każdy z nas na wiele różnych sposobów. Nie ma na co czekać. Do dzieła, kochani. Dobrej niedzieli i pięknego tygodnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.